Hejka, dzisiaj znowu mamy bonus siedem i znowu pomarańczowy. Tak jak mówiłam w poprzednim filmiku, że będziemy drapać trzy sztuki, a nie dwie, no bo wtedy jakoś lepiej się powiodło, jak miałam te trzy zdrapki. No to zobaczymy, czy dzisiaj też tak będzie lepiej. Mam zdrapkę z numerem czternastym, piętnastym i szesnastym, czyli po kolei. No i oczywiście z tej samej paczki. Więc zobaczymy, co to z tego wyniknie. Nadal szukamy siódemek, bo jeszcze nie trafiłam w tym, w tej zdrapce na siódemkę. Albo plików. Tylko z tego, że siódemka właśnie nam yy, mnoży razy dwa wygraną, więc zawsze jest chętniej poszukiwana. Ale oczywiście plik też. No to co, zaczynamy draping, no i zobaczymy, co tutaj nam przyniesie ten osiołek uparty. A tak w ogóle wkład to trzydzieści złotych. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od zdrapki z numerem czternastym. No a później mam piętnastkę i szesnastkę, tak jak mówiłam, to szukamy. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, o co chodzi z tym osłem, no to chodzi o to, że upieram się na tą, typowo na tą zdrapkę, na bonus siedem. Dopóki mi nie przyniesie jakiejś super ekstra wygranej, no to jej nie odpuszczę. Będę uparta jak osioł. Czyli to jest mm, coś w tym właśnie stylu, bo wiem, że kilka osób jeszcze nie wie do końca, na czym to polega. Więc mam nadzieję, że wyjaśniłam. Kiedyś wpadło siedemdziesiąt złotych i to było właśnie najwyższe, no ale oczywiście mm, upieram się na więcej. Zobaczymy. Jeżeli już naprawdę tak długo, długo nic nie będzie ciekawego, no to wtedy już zakończę, ale może niedługo coś wpadnie ciekawego i będzie nadzieja. Na razie jest bez nadziei. I wpadła beznadziejna kawa, która myli, yy, myli właśnie się z plikiem. No, ostatnie cztery szanse. Obawiam się, że nic tu nie będzie już. No, na razie jest już kiepsko. I ostatni symbol. Słoneczko. No niestety tutaj widzę, że widać, że nic nie wpadło. No ale jeszcze mamy dwie szanse na dzisiaj. No to z numerem piętnastym. No to szukamy.
Więc ciekawe, jak długo pociągnę te bonus siedem. I oczywiście powtórzę się, że lubię tą zdrapkę, więc... Mm. No i znowu ta kawa. No jak tą kawą nam tu będą sypać, to nie za ciekawie. My szukamy plików albo siódemki, a nie kawy. Awokado. Oj, już nieciekawie się robi. Podkowa. Ananas. I ostatni symbol. Znowu słońce na ostatnim miejscu. Świnki hałasują jak zwykle. No to tak. Jak tu nic nie wpadnie, no to będzie wielki minus. Więc trzymajcie kciuki. Zdrapka z numerem szesnastym. Ostatnia szansa. Jest piłka. Zegar. Hmm. Gdzie są te moje niebieskie? No nie, znowu kawa. Ale chamy dają ciągle kawę specjalnie. Ciekawe, czy będzie słońce na ostatnim miejscu, czy nie. No ale ani plików, ani siódemki, no. Nic tutaj nie ma. Niestety. No jest w końcu jeden plik chociaż. No to mamy plik. No to dwadzieścia złotych na minusie. Jeżeli tu jest dyszka, czyli zwrocik. No zawsze lepiej już dwadzieścia niż cały wkład. Podkowa. No i co mamy? A, balsam. No to nie ma słońca na ostatnim polu. Ale najważniejsze, że jest plik. A pod plikiem mamy, mamy dyszkę. No dobrze, przynajmniej coś wpadło. Mm. Już myślałam, że ta też będzie pusta. Ale okej. Jest plik, czyli jest dobrze. Siódemki dalej nie znalazłam. Jakby tu była siódemka, no to już by ten wynik był lepszy. Ale jakby tu nie było pliku, no to byłby jeszcze gorszy. A tak to jest, jaki jest. Jeszcze będziemy próbować, zobaczymy. Plik wpadł, więc to taki znak, żeby jeszcze próbować. Ok, no to yy, podsumowanie oczywiście jest takie, że na trzy zdrapki wygrała tylko jedna. W kwocie dziesięć złotych, czyli jestem dwadzieścia złotych na minusie. No niestety minus.
Ale możecie mi napisać właśnie, czy, mm, czy jeszcze byście chcieli takie drapingi z Uparta jak osioł, czy już macie dość. No bo może faktycznie już za dużo tego, nie wiem. Musicie mi dać znać i zobaczymy, jak tam uważacie. I okej, kończymy z dyszką. To pa, miłego dnia.